Bliżej mnie Wojtek Drewniak, a dalej mnie Tomek Okoń, czyli Tomek wymyślił, jak rozumiem, kanał, a Wojtek go prowadzi i przedstawia wiadomości, a kanał nazywa się Historia bez cenzury. I chciałbym od razu zapytać, który odcinek, Wojtku, według ciebie był najciekawszy dla ciebie?
Ja pozwolę sobie, zanim odpowiem na pytanie, dobra?
Zadać mi pytanie.
Nie, uściślić, że my tutaj jesteśmy 2/5 całej ekipy. Tworzy ten program 5 osób, więc to tak postanowiłem wyjaśnić na samym początku. A który z odcinków był najciekawszy, to zależy dla kogo, bo...
Dla ciebie.
Dla mnie, okej. Poza tym, że przedstawiamy historię, czyli na przykład władców, czy jakieś konkretne właśnie wydarzenia historyczne, to staramy się też wplatać elementy popkultury, czyli na przykład opowiadamy o mafii, czy o historycznych przesłankach w różnego rodzaju serialach, więc ja na swój sposób bardzo lubię te popkulturowe odcinki. Chyba moim faworytem jest odcinek o wikingach.
O wikingach.
Tak.
No tak, bo muzyka heavy metalowa, czy metal generalnie, którą się interesujesz, powiedzmy, że jakiś tam może mieć pierwiastek tych wikingów. Nie wiem, czy dobrym tropem idę.
Nie, niewykluczone. No, cała scena skandynawska jest jak najbardziej moim mocnym faworytem.
No właśnie. Ale nie chciałem rozmawiać tutaj akurat o muzyce wyjątkowo. Natomiast jeżeli mówisz, że o tych wikingach, to co takiego w tym odcinku było ciekawego? Coś, czego zwykle ludzi no jakoś no mogliby się nie dowiedzieć, gdyby tylko czytali albo uczyli się tylko z książek takich z podręczników.
Mamy przyjemność często obalać stereotypy. Może ten akurat, jeśli chodzi o wikingów, wyda się banalny, natomiast moim zdaniem siłą tego programu między innymi jest to, że ludzie mogą się dowiedzieć, że wikingowie absolutnie nigdy w życiu nie nosili tych hełmów z rogami.
<laughs> Rogów?
Ani ich ulubioną bronią wcale nie był topór, więc ja bardzo lubię zaprzeczać popularnym stereotypom, prostować troszeczkę błędne mniemanie ludzi. Bardzo, bardzo się cieszę, że przy okazji tego programu również taką wiedzę możemy przekazywać.
Mhm. Dobrze, to wrócimy za chwilę do treści, natomiast jeszcze przez moment o tym, skąd w ogóle wzięła się potrzeba, Tomku, żeby taki kanał stworzyć, bo czy to była jakaś inspiracja, jakaś nagła, że tak powiem, iskierka po rozmowie z kimś, czy to było coś, co cię dręczyło od lat, bo miałeś słabe stopnie z historii i słabą nauczycielkę?
Nie, iskierek było sporo. Znaczy, pierwsza iskierka to była taka, że ja bardzo lubiłem historię w ogóle jako przedmiot szkolny.
Mhm.
Znaczy, zawsze miałem jakąś taką znaczy nie miałem problemu z datami i to jakby powodowało, że miałem dobre oceny z historii i przez to lubiłem historię.
Ale przecież wy nie, właśnie z tego też słyniecie, że nie podajecie tych dat zbyt wielu.
To znaczy,
Bo on nie miał problemów na przykład.
ja nie miałem właśnie problemu z datami, ale pamiętam bardzo dobrze sytuację, że moi koledzy ze szkoły mieli problem z datami, dlatego sobie założyłem, że w programie, który tworzę, nie będzie właśnie dat. To znaczy, jeśli będą, to naprawdę to będzie konieczność, żeby je podać.
Mhm.
Natomiast, tak jak mówię, założenie było takie, że dat nie będzie. Ale wracając do tych iskierek,
Mhm.
była taka sytuacja, kiedyś akurat pracowałem w telewizji, też stałem za kamerą.
Mhm.
I kiedyś właśnie gościem programu był historyk, który po prostu strasznie przynudzał.
To jest częste.
To była tak często, była taka sytuacja, że my po prostu za kamerami tam przysypialiśmy. Ja tego samego historyka spotkałem bodajże na drugi dzień w barze, gdzie już zupełnie inaczej z piwem w garści, używając trochę niecenzuralnych słów, zaczął opowiadać o czymś, co po prostu no,
Czyli wiedzę miał, ale nie miał warsztatu takiego medialnego.
dokładnie.
Jak się okazuje, właśnie miał, tylko nie wiedział, że ma.
Nie wiedział, że można to w ten sposób przekazać, prawda? Także jakby takie założenie było, że program ma być luźny, ma być prowadzony nie akademickim językiem, tylko po prostu tak jak czasami koledzy ze sobą rozmawiają, tak Wojtek mógł po prostu...
Stąd u was są w ogóle wulgaryzmy w programie i to dosyć często używane.